Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Kiedy Anna przestała go karmić, przyprowadziła go do domu Pana, do Szilo. Wzięła też trzyletniego cielca, jedną efę mąki i skórzany worek z winem. Chłopiec zaś był jeszcze całkiem mały. Cielca złożyli na ofiarę, a chłopca zaprowadzili do Helego. Wtedy Anna powiedziała: proszę, mój panie, na twoje życie, mój panie. To ja jestem tą kobietą, która stała tu z tobą i modliła się do Pana. Modliłam się o tego chłopca, a Pan udzielił mi tego, o co go prosiłam. Teraz ja oddaję go Panu na zawsze. Zwie się oddany Panu. Po tym wszystkim pokłonili się Panu twarzą do ziemi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To słowo, które przed chwilą mieliśmy okazję usłyszeć, prowadzi nas do bardzo cichej, a jednocześnie niezwykle radykalnej sceny. Anna przychodzi do świątyni i oddaje Bogu to, co było dla niej najdroższe. Nie część, nie symbol, nie deklarację, ale zauważmy, że oddaje syna, o którego modliła się tak naprawdę przez wiele, wiele lat. Oddaje spełnione marzenie, ale też odpowiedź na modlitwę. I to jest ten moment, który może nas zaniepokoić, gdyż pokazuje, że tak naprawdę prawdziwa wiara nie kończy się w chwili, kiedy Pan Bóg spełnia nasze prośby, ale ona dopiero wtedy, w tym momencie zaczyna być sprawdzana. Co robi Anna? Nie zatrzymuje Samuela dla siebie. Ona nie mówi słów na przykład: Boże, dziękuję, już teraz sobie sama świetnie poradzę. Ale pamięta, że to dziecko było darem, a nie własnością i dlatego potrafi je oddać. To jest jedna z najtrudniejszych lekcji duchowych. Nie zawłaszczać Bożych darów. Nie myśleć, że to, co otrzymaliśmy, wyłącznie ma służyć jedynie nam. Nie traktować Bożej łaski jak czegoś, co zawsze nam się należy. Anna uczy nas, kochani, że wszystko, co mamy, to znaczy relacje, zdrowie, czas, nasze zdolności, nawet owoce modlitwy, nie są po to, abyśmy je zamknęli w sobie i ukrywali, ale by do Boga wracały na różny sposób. To słowo, w mojej opinii, mocno dotyka tego kończącego się Adwentu.
Bo to czas, w którym mamy właśnie nauczyć się przyjmować Boga, który przychodzi, ale jednocześnie mamy podjąć naukę, by tego Boga nie kontrolować. Bóg nie rodzi się po to, żeby spełnić mój czy twój scenariusz życia, ale On przychodzi właśnie po to, żeby w różnych scenariuszach naszego życia prowadzić nas dalej. Czasem wykorzysta taki sposób, który będzie wymagał od nas poniesienia konkretnej ofiary. Zatrzymajmy się, siostry i bracia, przy jednym zdaniu, które wybrzmiewa w tej historii. Myślę, że bardzo ciekawe to zdanie. Oddaję go Panu na wszystkie dni jego życia. Zauważcie, że to nie jest jednorazowa decyzja, ale długoterminowa. Anna wie, że oddanie Bogu nie jest chwilowym wzruszeniem, ale ma wprowadzać w nas pewien styl życia. I to jest konkretne pytanie do mnie i do ciebie. Czy nasza wiara jest tylko na chwilę, wtedy kiedy przeżywamy jakiś kryzys albo czegoś chcemy, czy jest gotowością oddania Bogu także tego, co już działa, co się udało, co jest stabilne? Wielu modli się z nas o zmianę, o pomoc i Boży cud. Ale kiedy ten cud przychodzi, zaczyna się pewna obawa. A co jeśli Bóg zabierze to, co wymodliłam? Dzisiejsze słowo pokazuje, że Bóg niczego nie zabiera po to, by niszczyć, ale On bierze po to, aby nadawać sens. Samuel oddany Bogu staje się prorokiem, który poprowadzi cały naród. Gdyby Anna zatrzymała go jedynie dla siebie, myślę, że cała historia miałaby zupełnie inny bieg. To słowo jest także dla nas, katolików XXI wieku, przesłaniem w kontekście nowego hasła duszpasterskiego na ten rok, uczniowie misjonarze. Ja i ty nie możemy być uczniami Jezusa, jeżeli nie ma w nas gotowości oddania, jeżeli nie ma w nas chęci ofiary. Nie można być misjonarzem, jeżeli wszystko ma teraz kręcić się wokół mojego komfortu, moich planów, mojej osobistej kontroli. Uczeń Jezusa to taki człowiek, który mówi: Panie, to co ja mam, jest tak naprawdę Twoje i od Ciebie pochodzi. Zrób z tym, co chcesz, aby to służyło Kościołowi. Adwent powoli się kończy. Jesteśmy bardzo, bardzo blisko Bożego Narodzenia. I to jest taki moment, w którym warto zapytać siebie samych uczciwie. Co ja naprawdę oddałem Bogu w tym Adwencie? Nie poprzez słowa, ale poprzez moje decyzje.
Czy oddałem Mu czas? Czy oddałem Mu jakąś relację toksyczną? Czy oddałem Mu swoją wizję tego, jak wszystko powinno wyglądać? Historia Anny nie ma nas uczyć sentymentalizmu. Ta historia wymaga, ale daje też poczucie ogromnej wolności. Bo kiedy przestajemy trzymać wszystko w zaciśniętych dłoniach, zaczynamy doświadczać Bożego pokoju. I tego z całego serca Wam życzę na te nadchodzące święta. Zauważ, siostro i bracie, Anna nie odchodzi ze świątyni załamana. Ona odchodzi spokojna. Wie, że zrobiła to, co najbardziej właściwe. Uczmy się z dzisiejszego słowa tego, abyśmy zawsze mieli takie przekonanie i pewność, że Bóg nie chce tylko wysłuchanej modlitwy. On chce naszych serc, które ufają nawet wtedy, gdy nasze oddanie, nasza ofiara boli wewnętrznie. Takie serce jest gotowe, aby przyjąć Jezusa. Mam dla Ciebie na dziś również zadanie, być może trudne, ale postaraj się wejść w to zadanie. Nazwij jedną rzecz, osobę albo jakąś sprawę całą, którą trzymasz zbyt mocno, której nie chcesz oddać Bogu w ofierze. Jakąś osobę, która jest trudna, ale ciągle chcesz się uporać z tą osobą sam. Zaproś Boga do tej relacji. Pomódl się za tę osobę, nie złorzecz już, ale pomódl się. Daj Bogu dopełnić dzieła. Pomódlmy się o to, o tę sprawę, osobę, aby ofiarować to Bogu w pełni. Duchu Święty, ucz nas wszystkich zaufania, które potrafi oddać, a nie tylko prosić. Uwolnij nasze serca też od lęku przed stratą. Daj nam wiarę Anny, cichą, dojrzałą i wierną. Naucz nas oddawać wszystko, to wszystko, co otrzymaliśmy od Boga, abyśmy byli prawdziwymi uczniami, misjonarzami, gotowymi przyjmować Jezusa każdego dnia bez żadnych warunków. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bardzo się cieszę, że jesteś. Dobrze, że jesteś. Siostry i bracie, trwajmy przy Chrystusie. Trwajmy przy Słowie. Zapraszam Was na Strefę Słowa każdego dnia, również do strefasłowa.com, gdzie są codzienne rozważania Ewangelii. Dziękuję z całego serca wszystkim patronom, wspierającym, dobroczyńcom, ale przede wszystkim tym, którzy modlą się z nami i wspierają tą modlitwą. To najbardziej potrzebna kwestia. Tej modlitwy nigdy za wiele.
Udostępnij, skomentuj, jak Ty rozumiesz dzisiejsze słowo. Niech Cię strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych.